Witam Cię, drogi widzu. Dzisiaj jesteśmy w hurtowni Makro. Kupimy sobie tutaj nuggetsy, będziemy je porównywać z tymi z McDonalda, które są lepsze. Te i te są robione masowo, także możliwe, że jest to jakaś fajna skala odniesienia. Weźmiemy sobie wersję taką najbardziej klasyczną, jaką znaleźliśmy, i weźmiemy także coś takiego. Są to nachosy kurczakowe. Też leżą na tej półeczce, więc zobaczymy. Na pewno wyglądają ciekawie, może jakiś serek będzie się tam ciągnął, coś. Kiedyś jadłem coś podobnego i było dobre. W ramach ciekawostki są tutaj nawet homary do kupienia. Ziomale sobie tutaj siedzą w zamknięciu, niestety. Dwie stówy, dwieście pięćdziesiąt sztuka. Za nuggetsy zapłaciliśmy czterdzieści sześć i czterdzieści siedem złotych, także teraz jedziemy do McDonalda.
Yy, dzień dobry, ja bym chciał złożyć zamówienie.
Dobra, to jesteśmy już na kwadracie z naszymi nuggetsami. Jest to mega paka, półtora kilograma. Także może nawet sobie policzymy, ile ich tam, ile ich tam po prostu jest, nie? Jeżeli chodzi tutaj o składniki, no to to jest mięso z kurczaka czterdzieści dziewięć procent, skóry z kurczaka i jakieś tam inne rzeczy.
Pokaż.
Tak to wygląda.
Skóry z kurczaka?
Tak, no.
Uuu, mhm.
I co? W stu gramach dwieście trzydzieści pięć kalorii. Kogoś to obchodzi? Pewnie nie. Także co? Mamy tu już taki preview, można powiedzieć, jak one będą wyglądać. Tak na pierwszy rzut są takie podobne trochę do tych z Biedroneczki. I, ale, ale. Mamy tutaj, bo będziemy je porównywać z tymi z McDonalda, nie? Ale mamy tutaj coś specjalnego. Znalazło się coś takiego. To są nachosy z kurczaka.
Dla, dla koneserów.
To było obok nuggetsów, czyli podejrzewam, że to jest z tej kategorii po prostu.
Pa, paka wygląda świetnie.
No i one są...
Etykieta cudowna.
<laughs> Etykieta już sos. I one są z tym, z dodatkiem serka topionego. I także to będzie ciekawe, czy będą się rozpływać, ciągnąć, nie wiadomo. Co, do pieca i testujemy. No dobra, nuggetsiki już gotowe, więc tak, oba, jak wiemy, z hurtowni. Nie skupiamy się na składzie, chodzi tylko o smak i porównamy go z tymi z Maczka. Także co? Od czego zaczynamy?
Otwórz na chwilę tę smaczkę, bo chcę zobaczyć. Uuu. Dobra, jeszcze zobaczymy, jak tutaj z bliska się prezentuje. Żadnego włosa nie ma, całe szczęście. Delikatnie przyjarany jeden zawodnik, ale jest git.
Przejdźmy do może tego najpierw.
Tutaj proszę, z bliska ujęcie. Taki chudy, nie? W sumie.
Cieniasno. Panierka jest spoko, ale taka drapiąca, drapak taki. Wiesz, o co chodzi?
A to nie jest taka kruszonka przypadkiem właśnie? Że są takie...
No takie czuć te, rozumiesz, że
No, no, no. Ostre takie jest, nie?
patrz.
No, to właśnie o tym mówię.
To podrażnia podniebienie i to już mi przeszkadza, ale jeżeli chodzi...
I się sypie, z tego się sypie często.
Czasami się sypie, no, ale...
Właśnie jak są te z innych sklepów, to też właśnie jak kupowałem, to się sypało z nich. Albo na przykład panierka odchodziła i tu...
Ale tu nie odpada tak. Trzyma się, tak po pierwszym gryzie. Za mało przypraw, bym powiedział. Taki, nie czuję takiego smaku jakiegoś wyraźniejszego. Ale czy w tych czuję? Sam już nie pamiętam. Może więcej soli, to by było pewnie lepsze.
Potem jak przeczytałem tą etykietkę, to czuję się, jakbym tą skórę jadł. Serio, jest takie uczucie, że nie jest aż takie delikatne to mięso, tylko jest takie jeszcze do przerzucia dodatkowo. Jakiś dodatek jest tam wsypany.
Ale faktycznie, no. Już, no jest takie.
Że nie jest takie mięciutkie, nie? Jakbyś coś tam dogryzał, jakąś chrząstkę delikatną.
Takie chrząstkowe, no.
No, chrząstkowa jest.
Niby mielonka, a nie jest, nie jest delikatna.
To jakby dokładnie nie jest tak mocno zmielona.
No, moim zdaniem
Słabiutko, słabiutko.
lipa. Nie zjadłem tego więcej niż jeden. Dwa. <laughs> Dobra. No ja bym liczył tu, że ten ser będzie jakoś przełamywał, nie? Fajnie, że będzie się ciągnął. O. <laughs> Ciągnie się.
Ale nie ma tak dużo sera, nie? W ogóle praktycznie...
No właśnie w ogóle nie ma.
Pokaż.
No zobacz to. Nie ma sera. Ty, no autentycznie. Ogólnie?
Panierka też się nie ciągnie? Nie jest jakaś serowa panierka?
Nie.
O, tu coś widać.
Tu jest jakby ser. Jest troszeczkę. Czekaj.
Ktoś zak- zakropił serkiem.
Tu jest przy końcówce. No nie bardzo.
Ale lipa.
Tu jest moim zdaniem bardzo źle. Brak smaku, brak przypraw. Znowu drapak po podniebieniu wali. Tragedia. Najgorszy nuggets, jaki w życiu jadłem. Moim zdaniem.
Ta panierka od razu mi się rozsypała po całej buzi, całej, w całym podniebieniu.
W Lidlu są zadychę, to są naprawdę spoko, nie? Jakie czasami sobie kupiłem.
No jest spoko.
Jest git, totalnie. Nawet jak pierwszy raz jadłem, to mówię, ty jak z McDonalda, nie? Ale tutaj, no to jest zdecydowanie lepsze. Ten pierwszy jeszcze był dla mnie fajny, a drugi, <laughs> no już mnie zmiótł z planszy, to jest, jak to jest powiedzmy pięć, to jest trzy na dziesięć, dwa, jeden.
Tym bardziej, że mówią, że tam jest ser, a praktycznie nie ma.
jeden nawet na dziesięć. No nie, suche, nie ma smaku moim zdaniem. No,
Jedyne co ratuje, to to, że jest pikantne. Że faktycznie tutaj nie jest pikantne, ja lubię pikantne, dlatego ten dwa na dziesięć bym dał.
no lekko daje, ale gdybym to w sosie jakimś ubabrał, to by było trzy, cztery na dziesięć.
Da się zjeść, ale, ale nie kupię.
A tak to, no ja bym nie chciał tego zjeść po prostu.
No i co? Ostatnie to...
No i na osłodę <laughs> chyba.
Zob- O, tutaj chyba akurat zjemy wszystkie.
Pierwszy raz to widział, to szału nie ma, nie?
Szału nie ma, ale one podobnie zawsze wyglądają. Wszystkie praktycznie są takie same.
Powiem szczerze, już zapomniałem, ale tu też tych przypraw nie jest Bóg wie ile, tylko że są takie delikatne, jakby puszyste, tak się nie drapią.
Panierka tutaj wygrywa.
Panierka też, wszystko.